Cześć, tu MacGuffin. Młoda para wpada w pułapkę. Jedynym wyjściem z tego labiryntu jest wychowanie dziecka. Dziś opowiem wam o komedii, horrorze, filmie zagadce z dwa tysiące dziewiętnastego roku, zatytułowany Vivarium. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Początek filmu przedstawia cykl życiowy kukułek. Ptaki składają swoje jaja w gniazdach innych ptaków, a później piskler wypycha inne młode z gniazda. Tym sposobem dostają od przybranej matki całe jedzenie. Następnie trafiamy do szkoły podstawowej. Pani Gemmy opiekuje się klasą, której bardzo podobają się różne pomysły na zabawę. Kilka godzin później, po zakończeniu lekcji, jedna z matek podchodzi do Gemmy, żeby się przywitać i zapytać, jak idzie poszukiwanie domu. Gemma odpowiada, że poszukiwania dalej trwają i że później ma spotkanie z agentem nieruchomości. Po pożegnaniu się z matką Gemma zauważa w pobliżu jedną ze swoich uczennic, która wpatruje się w coś na ziemi. Podchodzi bliżej i zauważa martwego ptaka. Mała dziewczynka pyta, kto mógł coś takiego zrobić małemu ptaszkowi. Gemma opowiada o kukułkach, a kiedy dziewczyna zastanawia się, dlaczego nie robią swoich własnych gniazd, Gemma odpowiada, że tak już bywa w naturze i takie rzeczy się zdarzają. Dziewczynka odpowiada, że to było straszne, po czym woła ją jej matka. Zabawny głos dochodzący z drzewa prosi Gemmę, żeby podeszła bliżej. Gemma śmieje się i kopie w drzewo, a głos udaje, że odczuwa ból. Następnie z drzewa schodzi Tom, majsterkowicz i chłopak Gemmy. Po przywitaniu się z nią Tom zauważa martwego ptaka i zakopuje go w ziemi. Chwilę później wkłada narzędzia do swojego samochodu, a ponieważ jest przemoknięty, Gemma proponuje, żeby zmienił koszulkę przed wejściem do auta. Po zmianie koszulki Tom wchodzi do środka i razem jadą do centrum miasta, żeby spotkać się z agentem nieruchomości. Budynek, do którego wchodzą, jest czysty i uporządkowany, ale wszystkie modele domów wyglądają tak samo. W środku jest tylko jeden agent, Martin, który wita Gemmę i Toma od samego wejścia. Po przedstawieniu się Martin opowiada o przedmieściach Yonder, które są spokojne i przyjazne, a do tego bardzo tanie. Gemma pyta, gdzie dokładnie się znajdują te przedmieścia, a Martin opowiada, że są akurat w odpowiedniej odległości. Jego zachowanie jest dość dziwne i nieco odpychające, ale jednocześnie bardzo przekonujące. Kiedy pyta parę, czy mają samochód, którym mogą wybrać się do Yonder, to mimo początkowej niechęci zgadzają się na przejażdżkę. Martin wsiada do swojego samochodu, a Gemma i Tom podążają za nim. Wkrótce docierają do Yonder. Domy są takie jak w modele w agencji. Wszystkie wyglądają dokładnie tak samo. Nie widać innych osób ani samochodów. Parkują przed domem z numerem dziewięć, gdzie czeka na nich już Martin. Szybko wprowadza ich do środka i pokazuje im w pełni umeblowany dom. Nawet wyciąga powitalnego szampana i truskawki z lodówki w kuchni.
Tom i Gemma odmawiają prezentu pod pretekstem prowadzenia samochodu, przez co Martin jest rozczarowany. Następnie zabiera ich na górę, gdzie prezentuje już pomalowaną na niebiesko sypialnię dziecięcą. Wspomina, że to nie jest dom na początek, tylko dom na zawsze. Gdy pyta ich, czy mają dzieci, Gemma odpowiada, że jeszcze nie. Martin, doskonale naśladując jej głos i gesty, powtarza jej odpowiedź. Następnie przechodzą do głównej sypialni, gdzie przy łóżku leżą dwa zestawy ubrań, ale zaraz po wejściu Martin wyprowadza ich z powrotem, żeby przejść do ogrodu na tyłach. Wracają na parter, a Martin otwiera przed parą drzwi na tył, ale nie wychodzi razem z nimi na zewnątrz. Gemma i Tom rozglądają się po ogrodzie. Ich uwagę zwraca dom sąsiadów, który jest pusty. Gdy Gemma odwraca się, żeby zapytać Martina, kiedy ktoś się tu wprowadzi, ku jej zaskoczeniu agent gdzieś zniknął. Wracają do domu, żeby go znaleźć, ale bezskutecznie. Kiedy wychodzą na ulicę, zauważają, że jego samochód również zniknął. Tom mówi Gemmie, żeby skorzystać z okazji i odjechać stąd jak najszybciej, dlatego też wsiadają do samochodu i odjeżdżają. Zgubili się już po kilku sekundach, ponieważ niezależnie od tego, gdzie skręcają, i tak wracają pod adres numer dziewięć. Po kilku nieudanych próbach Gemma i Tom zamieniają się miejscami. Teraz Tom próbuje wyjechać z miasta, Gemma sprawdza telefony komórkowe, ale żaden z nich nie ma zasięgu. Za kierownicą Tom nie radzi sobie lepiej niż Gemma. Ciągle wraca pod numer dziewięć. Spędzają cały dzień jeżdżąc w kółko i kłócą się o właściwą drogę, a gdy zapada noc, ich samochód zatrzymuje się tuż przed domem numer dziewięć. W tym momencie kończy im się benzyna. Zdają sobie sprawę, że nie mam innego wyboru, postanawiają spędzić noc w domu. Wchodzą do środka, wyciągają nawet szampana i truskawki z lodówki, jednak gdy próbują owoców, zauważają, że nie mają żadnego smaku. Po tym improwizowanym obiedzie kładą się spać. Jem mówi, że nigdy wcześniej nie słyszała takiej kompletnej ciszy. Następnego ranka Tom wyciąga drabiny z samochodu i wspina się po nich na dach domu. Niestety jedyne co widzi to nieskończony ocean identycznych domów. Schodząc z dachu wpada na nowy pomysł. Będą podążać za słońcem. Przechodzą przez ogrody, przeskakują przez płoty i nie zatrzymują się nawet na chwilę, bez względu na to, jak bardzo są zmęczeni. Wędrówka trwa cały dzień i dopiero gdy zapada noc, zauważają dom z zapalonymi światłami. Pędzą do środka, ale znajdują tam jedynie truskawki i puste kieliszki z poprzedniej nocy. Nie wierząc własnym oczom, biegną do drzwi, a ich obawy się potwierdzają. Znowu trafili do numeru numer dziewięć. Tym razem jednak na ulicy stoi pudełko. Gemma je otwiera, wewnątrz znajduje się dość sporo zapakowanej próżniowo żywności bez smaku oraz produkty higieniczne. Rozwścieczona wychodzi na środek ulicy i krzyczy do tajemniczego dostawcy, żeby wrócił po nich. Tymczasem Tom zabiera pudełko do domu i odrywa kawałek, który podpala zapalniczką. Następnie podpala zasłony i wychodzi na zewnątrz, a pożar rozprzestrzenia się po całym domu.
Gemmie mówi, że będzie to ich sygnał dymny. Obydwoje patrzą na płonący dom, siedząc po drugiej stronie ulicy, gdzie po jakimś czasie zasypiają. Następnego ranka są cali pokryci popiołem, a budzi ich dźwięk niemowlęcia. Po środku ulicy stoi nowe pudełko. Gdy Gemma je otwiera, jej oczom ukazuje się dziecko oraz wiadomość na pokrywce. Wychowajcie dziecko, a będziecie wolni. Gemma podnosi niemowlę i odkrywa, że to chłopiec. Gdy popiół i dym znikają, para odkrywa, że dom stoi nietknięty. Minęło już dziewięćdziesiąt osiem dni. Na dachu domu numer dziewięć pojawiło się słowo pomocy. Tom i Gemma mieszkają i wychowują tu dziecko, które ma już dziesięć lat. Chłopiec stoi przed ich łóżkiem i czeka, aż się obudzą. Gdy w końcu otwierają oczy, najpierw naśladuje ich gesty, a potem zaczyna naśladować ich kłótnie, dokładnie imitując ich głosy, zupełnie jak Martin. Tom nazywa go okropnym małym mutantem, ale chłopiec się tym nie przejmuje. Prosi jedynie, żeby go zmierzyli. Schodzą na dół, a Gemma zaznacza wzrost chłopca na ścianie, na której widać wiele podobnych oznaczeń. Chłopiec mówi, że rośnie jak pies i pyta Gemmę, co to jest pies. Gemma odpowiada, że już mu to wyjaśniała. Gdy chłopiec kończy szczekać i biegać po salonie, zatrzymuje się przed rodzicami i pyta matkę, czy znów jest przytłoczona. Gemma odpowiada, że nie jest jego matką. Na pytanie, kim jest jego matka, Gemma odpowiada, że tylko Bóg wie. Chłopiec wraca do szczekania i biegania, ale po chwili zaczyna krzyczeć. Gemma i Tom już wiedzą, co to oznacza, więc szybko idą do kuchni, żeby przygotować mu śniadanie. Chłopiec przestaje krzyczeć dopiero tylko wtedy, gdy jego płatki śniadaniowe są gotowe. Jedzą śniadanie we trójkę, po czym przychodzi pora na sprzątanie. Tom wrzuca wszystkie resztki i puste opakowania do pudełka, które potem wynosi i zostawia na ulicy. Następnie chłopiec wpatruje się w pudełko, a Tom i Gemma siedzą w ogrodzie z kilofem w ręku. Gemma uważa, że to bez sensu, ponieważ osoba, która przynosi im jedzenie, zawsze pojawia się wtedy, gdy nie mogą jej zobaczyć. Po nerwowym spojrzeniu chłopca Gemma wraca do domu, żeby zrobić kawę. Tymczasem Tom zapala papierosa, którego po wypaleniu wyrzuca w stronę chłopca. Oczywiście niedopałek odbija się od klatki piersiowej chłopca i spada na ziemię, natychmiast wypalając okrągły kawałek trawy. Tom natychmiast to zauważa i chwyta za kilof, żeby wbić go w odkryte miejsce w ziemi. Znajduje tam różne materiały, dzięki którym wpada na pomysł. Idzie po swoje narzędzia do samochodu i zaczyna kopać dziurę. Gemma początkowo mu pomaga, ale wkrótce traci zapał. Kiedy podnosi wzrok, zauważa, że pudełko zniknęło. Pyta chłopca, czy je przesunął, ale on kręci przecząco głową. Następnie pyta Toma, a on jest pochłonięty kopaniem, ponieważ to jedyna rzecz, nad którą ma kontrolę. Gemma zostawia go więc samego. Później tej nocy czeka w łóżku Toma. Pyta go, dlaczego spędził cały dzień na kopaniu, na co odpowiada, że musi być jakieś dno, które dokądś prowadzi. Tom po skończonym prysznicu spędza intymne chwile z Gemmą. Para jednak nie jest świadoma, że chłopiec ich obserwuje. Następnego ranka zaczynają swoją zwyczajną rutynę, ale tym razem Tom opuszcza ich po śniadaniu, żeby kontynuować kopanie.
Gemma oferuje pomoc, ale Tom chce kopać sam, dlatego kobieta bierze się za zrobienie prania. Chłopiec się bawi, biega i szczeka. Po chwili włącza telewizor i ogląda dziwaczne wzory, przypominające fraktale. Zapada noc, a Tom kopie dalej. Zauważa jednak, że Gemma wsiadła do ich samochodu, więc postanawia do niej dołączyć. Lubią wnętrze auta, ponieważ w przeciwieństwie do domu, tutaj wyczuwają jakiś prawdziwy zapach. Tom przypadkowo uruchamia radio i włącza muzykę. Dzięki temu zdają sobie sprawę, że akumulator wciąż działa, więc włączają światła i wychodzą na zewnątrz, żeby tańczyć na ulicy. Gdy chłopiec usłyszał głośną muzykę, wyszedł z domu i przez chwilę obserwował dorosłych, po czym sam dołącza do tańca. Przypadkowo popycha Toma na ziemię, a ten odpłaca się chłopcu dość silnym uderzeniem. Tom szybkim krokiem idzie do domu, a zaniepokojona Gemma sprawdza, co z chłopcem. Dziecko wstaje jednak bez problemu i zaczyna dalej tańczyć bez muzyki. Chwilę później widzimy, jak Gemma kładzie chłopca do łóżka i prosi go, żeby czasami dał im trochę prywatności, ale chłopiec nic z tego nie rozumie. Mówiąc dobranoc, chłopiec znów zwraca się do Gemmy jak do mamy, a kobieta przypomina mu, że nie jest jego matką i zamyka za sobą drzwi. Chłopiec natychmiast zaczyna krzyczeć. Gemma wpada z powrotem do środka i łapie go za ramiona i pyta, czego chce. Po wielu prośbach, żeby się zamknął, chłopiec w końcu przestaje krzyczeć i zaczyna naśladować Toma. To wprawia Gemmę w złość. Mówi chłopcu, że jest obrzydliwy i wychodzi z pokoju. Dołącza do Tomu w łóżku, przytula i całuje z nadzieją na chwilę intymności, ale Tom przeprasza, ponieważ jest zbyt zmęczony na igraszki. Kolejne dni mijają na wykonywaniu tych samych czynności. Dziura Toma staje się coraz głębsza, a pewnego ranka słychać hałas dochodzący z podziemi, który zachęca mężczyznę do dalszego kopania. Pewnej nocy okazuje się, że taki sam dźwięk słychać w dziwnym programie telewizyjnym, który ogląda chłopiec. Gemma i Tom chcą wyłączyć telewizor, ale chłopiec odbiera im pilota i włącza program ponownie. Bezradni, przyszywani rodzice postanawiają zostawić chłopca w spokoju i wrócić do łóżka. Po kilku dniach udręki Tom traci cierpliwość. Chwyta miskę z płatkami chłopca i rzuca nią o ścianę, po czym chwyta krzyczącego dzieciaka i zamyka go w samochodzie z zamiarem zagłodzenia go na śmierć. Gemmie jest żal chłopca i prosi o kluczyki do auta. Tom ją odpycha i przypomina, że nie są jego rodzicami i nie powinni się już nim opiekować. Być może jeśli dziecko umrze, ktoś się odbierze. Gemma odpycha Toma i po chwili namysłu pyta go, co jeśli nikt nie przyjdzie po dziecko. Tom ją poprawia, że to nie jest dziecko, tylko coś. Jeśli umrze, może zostaną uwolnieni. Gemma nie może znieść czekania na śmierć chłopca, więc wyrywa Tomowi kluczyki z ręki i biegnie na ulicę, aby uwolnić dziecko z auta. Chłopiec zgadza się iść z Gemmą, jeśli obieca, że nie pozwoli Tomowi zrobić mu więcej krzywdy. Mijają kolejne dni i pewnego wieczoru, gdy Tom nadal kopie dół, Gemma kładzie chłopca spać i tłumaczy mu, czym są marzenia, ponieważ on nigdy żadnych nie miał. Gdy się kładzie, Gemma postanawia zostać obok i spać razem z nim. Chłopiec korzysta z okazji i przytula swoją przybraną matkę, natomiast Tom zasypia w wykopanym dole. Od incydentu z samochodem Gemma i chłopiec ignorują Toma, który teraz je posiłki w samotności.
Spędzają wspólnie czas, bawią się i robią pikniki, ale gdy nadchodzi noc, płacze sama w swoim łóżku. Pewnego, szczególnego ranka, po porannej kąpieli i przebraniu się, Gemma idzie obudzić chłopca, ale nie znajduje go w łóżku. Po przeszukaniu całego domu wychodzi i pyta Toma, ale też go nie widział i nawet nie obchodzi go, że zaginął. Interesuje się tylko kopaniem dziury. Gemma postanawia przejść się po mieście, żeby poszukać chłopca. Po kilku godzinach, kiedy pętla nieuchronnie prowadzi ją z powrotem do domu z numerem dziewięć, Gemma ku swojemu zaskoczeniu odkrywa, że chłopiec wrócił i stoi przy dziurze z książką w rękach. Później wieczorem próbuje przeczytać tę książkę, ale jest pełna symboli, których nie rozpoznaje. Są w niej również różne dziwne rysunki, na których widać fraktale z telewizora, ludzką rodzinę i obrazy humanoidów z workami ze skóry na szyjach. Gdy Tom dalej pogłębia dziurę, Gemma podchodzi do chłopca, który ogląda telewizję i pyta go, gdzie się podziewał, odpowiada, że rozwiązywał tajemnicę. Na pytanie Gemmy, co odkrył, mówi tylko wiele rzeczy. Pyta go również, czy poznał kogoś nowego, na co odpowiada, że tak, a nie wolno mówić kogo. Gemma wpada na pomysł, aby wyłączyć telewizor. Mówi chłopcu, że będą się bawić w udawanie. Prosi, aby zaczął naśladować ją, Toma i psa, a chłopiec doskonale ich wszystkich imituje. Następnie prosi, aby zaczął naśladować nowo poznaną osobę. Chłopiec nagle nadał worki na gardle i zaczął wydawać dźwięki jak z telewizora, czym bardzo wystraszy Gemmę. Przerażona i zapłakana Gemma odchodzi, a chłopiec sprawdza, jak się czuje, nazywając ją mamą. Gemma przypomina mu po raz kolejny, że nie jest jego matką, chce tylko wrócić do domu, ale chłopiec nazywa ją głupią, bo przecież już jest w domu. Mijają kolejne dni. Na dachu zamiast napisu pomocy widnieje przekleństwo. Mimo że rutyna domowników się nie zmienia, chłopiec stał się już młodym dorosłym, który bardzo przypomina Martina. Gemma przygotowuje mu obiad i zostawia samego przy stole. Później bierze jedzenie do ich zamkniętej sypialni, gdzie jedzą w prywatności. Gdy Tom pyta Gemmy, o czym myśli, odpowiada, że powinna była pozwolić mu zabić chłopca, gdy był jeszcze mały. Tom mówi, że nie zrobiła tego, ponieważ jest dobrym człowiekiem. Podczas kąpieli widzimy, że Tom ma wiele siniaków od ciągłego kopania, a do tego jest chory, więc Gemma musi mu pomagać się umyć. Następnego ranka chłopiec wychodzi z domu ze swoją książką. Ostatnio robi to codziennie. Gemma próbuje go śledzić, ale dość szybko gubi się w pętli, która zawsze prowadzi ją z powrotem do domu z numerem dziewięć. Tymczasem Tom nie przestaje kopać. W końcu trafia na coś, ale ciekawość szybko przeradza się w strach, gdy dochodzi do niego, co znalazł. Duży worek próżniowy z ciałem w środku. Wystraszony Tom wychodzi z dziury i słyszy, że Gemma go woła, więc odpowiada, krzycząc jej imię.
Ma trudności z oddychaniem i musi położyć się na ziemi. W takim stanie znajduje go Gemma. Całuje go i pomaga stanąć na nogi, a następnie prowadzi do domu. Ale ku ich zdziwieniu drzwi są zamknięte. Gemma kładzie Toma na ziemi, a sama podchodzi do okna. W końcu widzi chłopca, który ogląda telewizję i nie zwraca żadnej uwagi na jej błaganie o otwarcie drzwi. Nie mają innego wyboru, jak spędzić noc w samochodzie. Po nocy spędzonej w aucie stan Toma bardzo się pogorszył. Gemma wybiega z samochodu i wali do drzwi, gdy chłopiec wychodzi. Kobieta błaga o pomoc dla Toma. Chłopiec odpowiada tylko, że być może nadszedł czas, aby go uwolnić. Po czym odchodzi jak zwykle. Zrezygnowana Gemma siada na chodniku z Tomem, pomaga mu zapalić ostatniego papierosa, patrząc na zachodzące słońce. Wspólnie wspominają dzień, w którym się poznali. Po zakończeniu opowieści o ich pierwszym spotkaniu, Tom wyznaje, że być z nią to jak być w domu, po czym umiera. Gemma płacze, trzymając ciało. Wieczorem chłopiec przychodzi z pudełkiem w rękach i zastaje Gemmę, śpiącą na ciele Toma. Odgłosy chłopca budzą kobietę. Gemma sprawdza zawartość pudełka. To jeden z tych dużych worków próżniowych. Przerażona i płacząca się cofa, a chłopiec wkłada ciało Toma do worka, po czym wrzuca je do dziury. Gemma idzie za nim, a nie jest w stanie nic zrobić. Po prostu obserwuje całe zdarzenie. Następnego ranka Gemma ukrywa się w samochodzie. Czeka, aż chłopiec wyjdzie z domu. Gdy się pojawia i zaczyna jej szukać, Gemma dalej cierpliwie czeka, aż w końcu chłopiec się odwraca. Wtedy atakuje go od tyłu kilofem, ale tylko lekko go rani. Chłopiec syczy i na czworakach ucieka do labiryntu pod chodnikiem. Gemma rusza za nim i wpada do domu w czerwonym kolorze, w którym zastaje rodzinę w identycznej sytuacji. Dziwny chłopiec ogląda dziwny program telewizyjny, a kobieta płacze w kuchni. Nagle podłoga zaczyna go pochłaniać, a ona wpada do innego pomieszczenia, tym razem w zielonym kolorze. Tutaj dwoje ludzi uprawia miłość, a dziwny chłopiec to ogląda i klaszcze. Następnie zostaje wciągnięta przez ścianę i trafia do łazienki w fioletowym kolorze, gdzie znajduje mężczyznę, który popełni samobójstwo w wannie. Ze zdumienia zaczyna się wycofywać i nagle trafia na schody, po których stacza się z powrotem do domu numer dziewięć. Powoli wychodzi na zewnątrz, ale po kilku krokach upada na ziemię, jęcząc z bólu. Następnie widzimy chłopca, który zamalowuje oznaczenia swojego wzrostu na ścianie i naprawia drobne usterki w całym domu, żeby wyglądał jak nowy. Następnie widzimy, jak wkłada Gemmę do worka próżniowego. Mówi, że jest matką, a matki umierają. Gemma odpowiada, że wszystko, czego chcieli, to dom. Chłopiec nazywa ją głupią matką i mówi, że już jest w domu. Gemma po raz ostatni go poprawia, że nie jest jego matką. Chłopiec nie zwraca na to mniejszej uwagi i zamyka worek, po czym wyciąga go na zewnątrz, żeby wrzucić go do dziury. Potem zakopuje dół ziemią, tą samą, którą wykopał Tom. Po wszystkim, w miejscu, gdzie była dziura, odrasta trawa. Następnie chłopiec wlewa benzynę do baku samochodu Gemmy i jedzie do miasta. Dociera do agencji nieruchomości, gdzie spotyka Martina, który zdążył się zestarzeć i jest już umierający.
Martin podaje chłopcu swój identyfikator, po czym wydaje ostatnie tchnienie. Chłopiec przypina identyfikator do swojej koszuli, po czym otwiera szufladę i wyjmuje z niej worek próżniowy, do którego wkłada ciało starego Martina. Przyczepia paragon do worka i zaczyna go zwijać z ciałem w środku, a następnie odkłada go do większej szuflady. Film kończy się ujęciem chłopca siedzącego przy biurku, gotowego przyjąć kolejną parę, która właśnie wchodzi do biura. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.